Co w tej sytuacji robi Tusk? Chce jeszcze zabrać pieniądze na służbę zdrowia.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
dziesięć miliardów nie będzie pieniędzy na wymianę endoprotezy.
Pani poseł Magdalena Kołodziejczak, Koalicja Obywatelska. Dziękuję bardzo. Apelowałem.
Szukasz materiałów reklamowych dla swojej firmy? Zadzwoń do nas i zamów wszystko, czego potrzebujesz.
W środę czwartego grudnia podczas obrad Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej doszło do incydentu na mównicy. Poseł Fryderyk Kapinos chciał poruszyć temat sytuacji w ochronie zdrowia i skierować pytanie do ministra zdrowia. Jednak marszałek Sejmu Szymon Hołownia wyłączył mu mikrofon po zaledwie czterdziestu sekundach.
Wysoka Izbo, powtórzę za panią poseł Anną Dąbrowską-Banaszek. Za nami dwa lata chaosu, niewykorzystanych szans i niespełnionych obietnic. Służba zdrowia w Polsce jest w postępującej zapaści. Fatalna sytuacja N F Z, wydłużające się kolejki, wstrzymywanie planowych przyjęć. To są konkrety Tuska w służbie zdrowia. Miał dzwonić, panie marszałku, lekarz do pacjenta, a po dwóch latach rządów Tuska i koalicji trzynastego grudnia co się dowie pacjent, dzwoniąc do lekarza? Kilka przykładów z poradni. Choroby zakaźne dzieci, grudzień dwa tysiące dwudziesty szósty, chirurgia naczyniowa, marzec dwa tysiące dwudziesty siódmy, ortodonta, czerwiec dwa tysiące trzydziesty. Co w tej sytuacji robi Tusk? Chce jeszcze zabrać pieniądze na służbę zdrowia.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
dziesięć miliardów nie będzie pieniędzy na wymianę endoprotezy.
Pani poseł Magdalena Kołodziejczak, Koalicja Obywatelska. Dziękuję bardzo. Apelowałem.
Podobna procedura dotknęła wielu innych posłów. Zdarzenie miało miejsce krótko po godzinie dwunastej dwadzieścia podczas obrad parlamentarnych i wzbudziło kontrowersje dotyczące porządku debaty sejmowej. Informacje lokalne z Mielca i regionu sprawdzaj w portalu hej mielec kropka p l.
Szukasz materiałów reklamowych dla swojej firmy? Zadzwoń do nas i zamów wszystko, czego potrzebujesz. Ulotki, plakaty, wizytówki, foldery, a także praktyczne gadżety. Dostarczymy je prosto do Ciebie. Zapisz numer sześć zero pięć trzy zero siedem dziewięć pięć zero.